Cześć baranki, zapraszam Was na czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc niech z każdym będzie rezonować. Bierzecie to, co do Was pasuje. Karty mogą pokazywać już sytuację, która się u Was zadziała i jaki jest ciąg dalszy, tak? Dlatego musicie wziąć, wiecie, to, co do Was pasuje, jaka sytuacja i w razie W możecie ładnie zrobić skok do przodu i ominąć pewne sytuacje. I co? Nie przedłużamy, tylko działamy, tak? Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Osoby spod znaku barana. Co tam u nich słychać? Ojej, już. Baranki, wielka miłość. Teraz tak, jest, no, król buław, jest mężczyzna, gdzie pozna kobietę, kobietę będącą blisko gdzieś swojego domu, to jest raz, zakocha się, to jest raz. Druga opcja jest taka, że jest mężczyzna, który jest podrywaczem. Jest to facet, który też w swoim życiu dużo przeszedł. Jest to facet wysoki, taki, no, lubi sport. Ale nie wiecie, o jaki sport mi chodzi. Tutaj, słuchajcie, pokazuje się wielkie uczucie z osobą, która jest w związku, tak? Karty pokazują tutaj, zobaczcie, as monet i kapłan, i, i kapłan, czyli nowy początek, tak? Nowa znajomość, zaczęcia wszystko nawet od początku, kapłan i koło fortuny, bo jest trójkowa sytuacja. Mhm. No i macie bliźnięta, waga, wodnik, może do czynienia będzie. Te, na pewno to jest dla pana z poznaku barana, będą nagłe wiadomości do kobiety, która się od was odcięła, tak? Tu chodzi, powiem szczerze, o jakąś zgodę, przyjaźń, znaczy no zgoda, pogodzenie się, tak? E, zaczęcia wszystkiego może od nowa. E, na sytuacji osiem kielichów, baranki, koło fortuny, dziesięć mieczy. Ojej, ojej. Mhm, mhm, mhm. Mhm. I znów on się nam pokazał. I mieczowa nam się pokazała. Ulala. Sprawiedliwość. I trzy buławy.
Dobra, będziemy dopytywać baranki, wiecie o co chodzi. Teraz po pierwsze tak, pokazuje mi się kobieta, gdzie e, czuje się samotna e, w związku, w jakiejś relacji. E, jest to kobieta, która ma uczucia do innej osoby. Tutaj co się u Was wydarzy, pokazują się dziesięć mieczy, to będzie dla niektórych zakończenie jakiegoś związku, jakiejś relacji, gdzie czy byliście w związku, czy nawet w związku takim, co długo trwa. Karty pokazują, coś nagle się zadzieje, macie dziesięć mieczy potem. Dla niektórych, no dowiecie się czegoś, tak? I po prostu dziesięć mieczy to, jeżeli nikt nie dostał dziesięć mieczy, to tak nagle, e, znaczy jednego, czy tam dwa miecze, e, kochani, e, to nagle dostanie dziesięć mieczy, jakieś zakończenie, coś nagłego przyjdzie do Was. Pokazuje mi się tutaj, że, że jest mężczyzna, który chce działać i będzie działał, wypatruje przyjazdu i to pan z poznaku barana chce, poinformuje e, tą swoją kobietkę, osobę z poznaku bliźnięta, waga wodnika, bardziej tu bliźnięta, gdzie się ta kobieta odcięła od niego. Karty pokazują, że macie sprawy karmiczne do przejścia. Będzie wyjaśnienie sytuacji, tak? Co mieliście tam pod spodem asa buław. Pokazuje mi się tutaj, że jest kobieta, która ma jakieś uczucia do innej osoby i ma w głowie tego, tą jedną osobę, która jest samotna. Możliwe, że, że ona jest samotna. Karty pokazują tutaj, że będzie dla niej nowy początek, tak? Uważajcie, bo osoby z zewnątrz serduszka będzie do, coś wyjdzie na jaw związane z kobietą, która zagrała troszeczkę nieuczciwie, tak? Jeżeli mm, są osoby takie, gdzie podejrzewają, że ich partner może mieć osobę trzecią, tu karty pokazują, że tak, może mieć, tak? I sprawa wyjdzie na jaw. Pokazują mi się sprawy urzędowe, dlatego wy możecie mieć jakieś dokończanie spraw urzędowych, tak? Gdzie się ciągną już od, pewne, od pewnego momentu, będzie tutaj wyjaśnianie, będzie tutaj zakończanie bolesne, ale po to, żeby zrobić czystą kartę, tak? Pokazuje mi się tutaj mężczyzna, który jest dobry, który ma, e, słuchajcie, jest dobry, e, robi coś własnymi rękami, tak? Ale karty pokazują, że w nim jest tyle emocji, że przez te emocje on może też nie dostrzegać e, pewnych zasad e, związane albo w związku, nie, to jest osoba samotna, gdzie była w związku i, i było odcięcie, od razu powiem, odcięcie było. To on nie dostrzega pewnych emocji nawet i w sobie. Pokazuje mi się tutaj, uważajcie, jak będziecie jechać, bo będziecie mieć, znaczy jechać, Złoty tarot, będziecie gdzieś w podróży, uważajcie, bo pokazuje mi się tutaj, gdzie traficie na taką może policjantkę, osobę taką troszeczkę chłodną, która będzie bardzo niemiła, od razu Wam e, mówię. E, z serca, jeżeli gdzieśkolwiek się wybieracie w ciągu w czerwcu, uważajcie, bo coś będzie z kołami, tak? E, możecie złapać flaka. To jest tak na marginesie. I dopytujemy. E, wiecie co, jest kobieta, która odchodzi, myśli o, myśli o uczuciach do innej osoby. Możliwe jest, że ta osoba ma jeszcze kogoś, tak? To jest tak tego. Osiem kielichów barana. Tak, ktoś po prostu przytłacza się myślami, bo nie wie, co ma zrobić. Robi cały czas jedno i to samo. Po co? Słuchajcie, jeżeli to są tylko myśli, tutaj możecie dostać jakieś wiadomości, które was przytłoczą, związane z kobietą albo trójkowa sytuacja, od razu mówię, lub ktoś jest w ciąży, tak? I to dla was będzie przybicie, tak? Możliwe jest to, że jest kobieta, która czekała na nowy początek z pewną osobą, ta osoba już ma kogoś, gdzie, gdzie była relacja trzecia, tak? Dlatego to odchodzi do przyszłości, trzy kielichy. Możliwe jest, że partner czy partnerka zaszła w ciąży z innym panem, tak? I ich jest trójka, od razu Wam mówię. Tutaj ktoś ma dużo emocji, tak? W sobie. Koła fortuny nie dopytuje, dziesięć mieczy. Jakie straty, powiem Wam szczerze, jakie straty dostaniecie? Jakieś straty będą związane, jeżeli będzie, bo będzie tutaj i, e, zakończenie związku, będziecie musieli się podzielić albo majątkiem, lub konkretnie, co ty dajesz, co ja daję, tak? Tutaj będą karty konkretów, tak? E, zakończenie i konkretne. Tutaj chodzi też o jakąś zazdrość. Barany, wy macie, wy jesteście gdzieś zazdrośni lub ta druga osoba jest zazdrosna, że jednej się powodzi, od razu wam powiem. I wy w sobie albo nie możecie z tym poradzić, myślicie o tej osobie, żeby zacząć, może, może jest silny pociąg seksualny do tej osoby, wy, wy wypatrowujecie jej i jest jeden pan z poznaku barana, może i to być pani, gdzie chce tylko przygody. Przygody. I tutaj uważajcie, bo to ta przygoda może się skończyć też tak troszeczkę niemiło, tak? Dlatego, że E, słuchajcie, to, to jest na czerwiec. Spotkacie, to on ma w myślach, dobra, spotka, spo, spotykacie się, bo jest mężczyzna, gdzie wybiera się w podróż do was, spotkacie, zrobicie to, co, no, wiecie, serce nie sługa, e, i potem będziecie mieć rozczarowanie, bo ta osoba albo będzie miała jeszcze kogoś i zrobi papa, lub wy zrobicie tej osobie papa, lub serduszka, no, z tego, z tego romansu będą baby, baby. Wiecie, o co chodzi, nie? Dlatego uważajcie, trzy kielichy. Która to kobieta jest niegrzeczna? <laughs> Jest diabeł. Ktoś, powiem wam szczerze, diabeł mi pokazuje, że ktoś chce na wszelką si-, na, za wszelką cenę usidlić jedną osobę, że chce z, po prostu tą osobę mieć na własność. Ja nie mówię, że w związku partnerskim nie, ale tutaj jest kobieta, która ma też nieczyste zamiary, bo kielichy mi mówią o emocjach i o, e, zwłaszcza trzy kielichy e, przy tej talii mówi, że jest kobieta, która jest nieuczciwa i ona się posunie do wszelkich, wszelkich metod. Ona ma władzę przy diable, tak? Dlatego uważajcie, możecie mieć kogoś spod znaku koziorożca, ale nie musi być. E, As buław. Uh-huh. Powraca osoba z przyszłości, to jest raz. Słuchajcie, powracają do Was sprawy urzędowe, które nie zostały za, zakończone. Tu będziecie coś wyjaśniać z, tą, z tymi sprawami, tak? Serduszka. Rydwan. Uuu, uuu, cesarzowa. Będą nagłe wiadomości, będzie przyjazd do kobiety, która jest w związku małżeńskim, a jest nieszczęśliwa. To jest raz. E, tu przyjedzie do niej facet po jakichś przejściach, będzie chciał jakiejś zgody. Od razu Wam mówię, uważajcie, bo z tej, z tej osoby, co e, powróci, gdzie odeszła i ona ma konflikt w sobie, możliwe, że Wy macie, co ja mam teraz zrobić, czy napisać, czy nie. E, serduszka, może być silny, bardzo silny pociąg seksualny do tej kobiety, pójdziecie, zrobicie tam, wiecie, pogłaszczecie się po główce, ale serduszka z tego mogą być dzieci, od razu Wam mówię. Baby. Co mówię mi tutaj już dwie karty, dlatego no troszeczkę trzeba uważać. Jeżeli chcecie, to gratuluję. E, Król buław. Mhm. Karty pokazują, że dla niego jest nowy początek, to jest raz. Karty pokazują, że jest to facet, który ma stabilizację, ale, ale jest nie, nieszczęśliwy. Możliwe jest, że niektóre barany mają do czynienia z mężczyzną, który Który idzie tam, gdzie jest kasa. Możecie taką osobę też spotkać, dlatego że jest cesarzowa, a cesarzowa to jest karta mówiąca, że jest kobieta, która ma stabilizację, ma możliwości i w waszym życiu się taki mężczyzna pojawi, panie, a dla pań, e, no, znaczy taki mężczyzna dla pań, a dla panów taka kobieta i będą nagłe wiadomości do niej. Możliwe jest spotkanie, od razu wam mówię. Osoby z zewnątrz u baranów. Dlaczego jest królowa mieczy? O jaką to zgodę chodzi? Mm. Słuchajcie, baranki, macie kobietę, która się od was odcięła. Ta kobieta ma wszelkie możliwości, od razu wam powiem, wszelkie możliwości. Ona dużo będzie kreowała dla siebie. To jest, to jest osoba, możliwe, że o dwóch twarzach, tak? Jest to osoba dobra, a zarazem jest to osoba, która jak trzeba, to powie raz, a konkretnie, tak? Ale tu bardziej mi pokazuje się królowa mieczy, że możecie, że z taką osobą możecie dużo skreować, tak? Coś dla siebie. Związane jest z pracą, nie z pracą, serduszka możecie tak, bo to jest też karta bliźniąt, tak? Słuchajcie, co niektóre barany możecie mieć do czynienia z parą taką, gdzie facet jest, możliwe, że macie barany kogoś z poznaku bliźnięta, waga, wodnik, i ta osoba jest w związku małżeńskim. Pokazuje się, że jej partner jest kawał troszeczkę niemiłego pana, ta kobieta ukrywa to, ta kobieta ma dwie twarze, czyli może być szczęśliwa, tu pokazywać, a tak naprawdę jej serce jest po prostu smutne, tak, jej wnętrze. Sprawiedliwość. Mhm. Słuchajcie, po wyjaśnieniu jakichkolwiek spraw będzie zawieszenie. Będzie to, to jest raz, zawieszenie z tym, co było, ale tu bardziej mi pokazuje się, że po tym, co zrobicie, serduszka, co jest, co jest następna karta mi mówi, że po wyjaśnieniu sprawy będzie bara, bara, bara i możecie, uważajcie, bo możecie w serca naprawdę wziąć baby zrobić. Bo, słuchajcie, no trzy kielichy, żeby nie było trojaczków, ale serduszka, te osoby, które nie chcą, tutaj karty pokazują, że tak może być, tak? Dlatego od razu ostrzegam. No i Jezu, jeżeli chcecie, to bierzcie, nie wiecie, czy, czy trojaczki, czy bliźniaki. Ja mam bliźniaki, jest super. E, trzy buławy. O, Po jakimś zranieniu. Trzy miecze, przepraszam. Trzy miecze, czyli były jakieś zranienia, ktoś miał jakieś zranienia z przeszłości, jako dziecko, słuchajcie, potem będąc w związku i teraz, ale tutaj ktoś chce się uwolnić, uwolnić od tych zranień. Miecze to jest logika, to są ta wiadomości, czyli ktoś chce wziąć jakąś wiadomość do pewnej kobiety, co będą te wiadomości, bo ktoś chce się uwolnić od jakiejś sytuacji i zacząć wszystko od nowa. Tu baranki chodzi o jakąś zgodę. Tu jest jak o jakąś zgodę chodzi. Związane jest z, że były trzy osoby. <clears throat> Możliwe, że tutaj jest ta e, królowa mieczy, która ma męża, który jest bardzo niemiły, niegrzeczny. E, możecie też z nią coś kreować, ale tutaj mi pokazuje się o bardzo o zgodę, bo była jakaś kobieta, która zagrała nieuczciwie. Która zagrała nieuczciwie. Możliwe, że chodziło o zazdrość. No, kto może mieć lepiej a, niż wy, tak? Tak, no wy czegoś nie widzicie. Wy będziecie podejmować jakąś decyzję związaną z kobietą, która ma stabilizację, jest singielką i to jest facet mundurowy, który ma blokadę serca i ma, no to dwie karty mówią o, o mundurowej, którym, który, i który ma swoje, swoje ostatnie A, do, A i B do powiedzenia. Dla, dlaczego? Dlatego, że to jest facet o jakichś zasadach moralnych. Od razu mówię. Jest osoba trójkowa sytuacja. Nie wiem, baranki, weźcie to, co do was pasuje. Jeżeli nie, to przy, przyglądajcie się, ale uważajcie, bo tutaj, tutaj jest coś niefajnego. Tutaj ktoś chce z, y, nowego początku, nowy początek ktoś chce, ale czy to jest tylko nowy początek, bo tam jest y, dziewiątka monet, kobieta, która ma stabilizację, która by chciała dać miłość i cesarzowa też, to jest cesarzowa, która y, ma dużo możliwości, ale ona mi się pokazuje zawsze kobieta, która w swoim życiu przeszła. Jest to kobieta po jakichś przejściach. Ona ma dużo możliwości, ona może wam pomóc lub są panowie z znaku barana, gdzie taka osoba wam po prostu wzięła, zakręciła w głowie. No to idźcie i walczcie, wyjaśnijcie, żeby się pogodzić. Teraz tak, przesłanie od aniołów, baranki moje. Aniołowie i, i przewodnicy osób spod znaku barana. Pamiętajcie, aniołowie mogą wam wskazać dobre i złe informacje, dlatego musicie wziąć do swojej sytuacji. Aniołowie i przewodnicy osób spod znaku barana. Co wy... Odpuść. Chyba mia, e, miały też to e, ryby, tą kartę.
Aniołowie przewodnicy osób znaku barana. Co jest dalej? Zaufanie. No kochani, jeżeli faktycznie tu chodzi o jakąś zgodę, to musi być między wami zaufanie. Bo była jakaś osoba trzecia w takim razie. Aniołowie dobrze podpowiadają. Musiała być jakaś osoba trzecia, która albo zazdrości, albo coś dla swojej, no dla siebie chciała. E, diabeł to ma wszelkie możliwości, on ma takie działanie, że wiecie. I tutaj ktoś chce się pogodzić, bo ktoś, macie tam dalej siódemkę też mieczy i króla mieczy, czyli był jakiś mężczyzna, który nie był uczciwy, całej płci nie pokazał. Był to osoba dwulicowa, mogła pisać ta osoba, coś tutaj jest nie tak. Wiecie, jak czytam dla wszystkich, ale tutaj widzę was takie scenariusze tylko. I następna karta. No następna karta mówi o romansie, no matko. Zaufanie i romans. Ktoś to miał jeszcze w parę, i jeszcze jedną wyciągnę. Okazja. Okazja. No okazja na romans się może trafi. Słuchajcie, to temacie asa buław, czyli osoby powracają do Was z przyszłości po jakimś zranieniu, ale uważajcie, bo ta osoba przyjedzie, bo trójka buław mi mówi, że ktoś chce e, tylko jednego. Możliwe, że Wy chcecie kogoś, jeżeli macie żonę, chcecie tą osobę zdradzić, jeżeli żona ma pana, który jest już, no wiecie, no oddaliliście się od siebie, to tutaj karty pokazują, e, okazja na romans może być. Tutaj dla niektórych będą sprawy sądowe, urzędowe, tak? No i zobaczcie, następna karta e, na spodzie, poprawia, e, poprawa zdrowia. Kochani, możliwe, że macie, będziecie mieć do czynienia też i z lekarzem, tak? Ale uważajcie, jeżeli pójdziecie do lekarza, to ta osoba, i tutaj jest kobieta e, pokazana, będzie wam, e, was też ładnie manipulować, tak? Będzie ładnie, pięknie gadać, ona będzie wiedziała najlepiej. Weźcie to wszystko na logikę i przeanalizujcie, tak? Bo może wam wciskać y, na przykład inne metody, czy cokolwiek, że to i tamto. Wy musicie się kierować z serduszka rozumem, bo tutaj jest też manipulant, tak? Dlatego wszystko trzeba brać pod uwagę. Moje kochane baranki, czego mam Wam e, życzyć? Będę Wam życzyła wszystkiego, i miłości, i zdrowia, a zdrowie to przede wszystkim, i żebyście zaufali sobie. Jeżeli będziecie ufać sobie, e, jeżeli zaufacie e, swoim aniołom i przewodnikom, to kochani, pójdziecie do przodu o tysiąc, tysiąc razy szybciej, tak? Zaufanie do samego siebie jest na pierwszym miejscu. A zobaczycie, jak życie się potoczy, powiem szczerze, do przodu. I tego, tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanie. Pozdrawiam.